Cześć, tu kinzzami, witam Was na kanale gametoon w programie Stream Nation. Ogrywamy wspólnie dodatek do gry Cyberpunk o nazwie Phantom Liberty, czyli oczywiście Widmo Wolności. Ostatni odcinek poświęciliśmy w całości na personalizowanie naszej postaci, głównej bohaterki V. A w tym odcinku mam nadzieję dowiemy się czegoś więcej o tym chipie, który mamy w głowie, który powoli nas zabija. Lecimy. Ktoś dzwoni.
Vi, słyszysz mnie?
Tak. Kimkolwiek jesteś.
Czyli się udało. Nazywam się Song Somi. Mów mi po prostu Songbird. Wiem, kim jesteś. Wiem o twoim problemie.
Oho.
Mogę uratować ci życie.
I dlatego się nie odbiera od nieznanych numerów. No, pewnie jej chce wcisnąć jakąś pralkę, lodówko, zamrażalkę albo coś innego. No chyba.
Odpowiedz. Wiem, że tam jesteś.
A jeszcze mnie podgląda. No chyba, że faktycznie chce nam pomóc. Z tym chipem, którego mamy w głowie i nam może podpowie, co się tam dzieje, o co chodzi. Bo my za dużo nie wiemy. Dobra, masz moją uwagę.
Okej, Songbird. Masz moją uwagę.
Cieszę się. Na pewno masz wiele pytań. Wkrótce odpowiem na wszystkie. Ale najpierw musisz się dostać do Dogtown, odciętej dzielnicy Night City.
Dogtown. Okej. W porządku, zaryzykuję, nie jestem przekonana. Lub ścieżka trzecia, czyli to jest taka jakby
Odpowiedz.
każda ścieżka, czy to nomadzi, czy to właśnie korpo, czy pankowie, mają swoje ścieżki dialogowe, tylko jakby konkretnie spersonalizowane pod nich.
Wiem, że tam jesteś.
Dogtown to złe miejsce. No zaryzykujemy, nie?
Dogtown. Eksterytorialna część Pacyfiki. Władzę sprawuje Kurt Hansen, handlarz bronią. Korporacje trzymają się z daleka. Coś pominęłam?
Wszystko się zgadza, z grubsza.
Okej, czyli tak jakby nam to nic nie dało, musimy zaryzykować. Czy nie jesteśmy przekonani, czy w porządku zaryzykuję? No dobra, zaryzykuję. Bez ryzyka nie ma zabawy, tak?
Zgoda, Songbird. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zaryzykuję.
Dziękuję. Nawet nie wiesz, jak bardzo.
O, dziękuję.
Bądź jak najszybciej przy głównej bramie Dogtown. Skontaktuję się z tobą.
Czyli też ma w tym jakiś interes. No a z
Albo to jakaś ściema, albo szansa.
drugiej strony nie dzwoniłaby do nas, nie traciła czasu, gdyby to nie było też coś dla niej, prawda? No dobra, czy mogę przejąć? Można. A, dobra. Początek gry mamy od razu. Pyk. Kradzieże, wymuszenia, telefony od obcych ludzi, no. To jest właśnie świat cyberpunka, moi drodzy. Dobrze, udaj się na granicę Dogtown. Jedziemy w złą stronę, także musimy sobie... O, proszę bardzo. Przejeżdżanie przez te środek drogi włączony z ruchu.
This is Maximum Mike, the voice of Night City.
No. Przejeżdżanie na czerwonych światłach. No. A jak?
Ale idziemy w miarę ten, nie? Nie aż tak szybko. W miarę jest okej, do 300 nam jeszcze brakuje. Tutaj w prawo skręcimy. Oj, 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 ale zarzuciło, bo to po deszczu jest. To inaczej. Przepraszam. Policja, no nie.
Zejdź mi z drogi, już! Jestem z NCPD, mam podejrzaną, która właśnie uciekła do Dogtown.
A ty co? Ciężarówka jesteś? Chodzisz chodnikiem.
Przepraszam, przepraszam, ja tylko chciałam tak się ten... Jakie fajne auto. No dobra, czemu wy się nie ruszacie? Jak ja mam przejechać?
Niech was wszystkich chuj!
Dobra, kurczę. Jadę tam, chodnikiem. Chciałam się Czemu on nie może wjechać na chodnik? Co jest? Czy ten chodnik... Okej. Jakby... Okej. Dobra. Idziemy pieszo. Chcieli, żebym szła pieszo? Idę pieszo, proszę bardzo. A ci co?
Ej, lambadziaro! Na chodnik! Nie będę powtarzać.
Ale tak od razu tak brzydko? No i co? No i co mi zrobisz? Dobra, już nie zaczepiam ich. Rozejrzyj się za Songbird. Jak ona może wyglądać?
Pudła po wszczepach Zetatechu do przepakowania.
To tutaj musi być? Tutaj? To ten?
Też prosisz się o kłopoty?
On chyba nie chce ze mną rozmawiać. To idziemy szukać gdzie indziej. Przyjemnie tutaj. Oho. To chyba ten chip zaczął działać.
Kurwa.
Jest i Johnny. Wygląda boleśnie.
Co jest? Jakby ktoś mi wkręcał głowę w imadło.
I wszystko będzie dobrze.
Oj, jest i Songbird.
Oddychaj.
Co ma nas znalazła?
Powtórz jakąś mantrę, policz do 10. Cokolwiek, co pomoże ci się uspokoić. Twój system nerwowy nie wytrzymał.
Wygląda na miłą panią.
Kołatanie serca, zimny pot. Zaraz przejdzie.
Nie wiesz, o czym mówisz, co ty mi robisz, mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, no.
Mam taką nadzieję.
Wiem, że nosisz w głowie tykającą bombę. Gdybym mogła ją rozbroić już teraz, zrobiłabym to.
Ciekawe skąd?
Ale zaraz poczujesz się lepiej.
Vi, coś tu nie gra. Ona chyba majstruje przy reliku. Kurwa.
Ona go widzi?
Masz rację, John.
Co?
Ale nic wam nie grozi.
Spierdalaj.
Kiedy obydwoje zajmujemy protokół biochipu, Vi może doznać wstrząsu. Tak jak przed chwilą.
Aha.
Muszę cię odciąć. Dla waszego bezpieczeństwa.
Co? Czy nam też w bani siedzi?
Wygłuszyłam go na trochę. Słyszy cię, chociaż nie może odpowiedzieć.
Wyglądasz jak konstrukt. Kim ty właściwie jesteś? Musisz być netrunnerką. Kim ty właściwie jesteś? Nie będziemy zgadywać, niech sama nam powie, nie?
Kim ty właściwie jesteś, Songbird?
Chyba już się domyślasz. Jestem netrunnerką. Łączę się z tobą przez protokół kognitywny Relika.
Czyli jednak.
Widzę i słyszę to, co ty. Znajduję się na pokładzie Space Force One. Jest ze mną Rosalind Myers, prezydentka Nowych Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Ja pierdolę. Prezydentka? Ty nie żartujesz.
Nie, nie żartuję. Nasz samolot został zhakowany i obrał kurs na Night City. Wkrótce czeka nas przymusowe lądowanie w Dogtown. Mamy zagłuszoną komunikację.
Prezydentka w takim miejscu?
Nie miałam innej opcji niż relik. W tej chwili jesteś naszym jedynym kontaktem na Ziemi.
Oho, już jest poufala. Widzisz, jak mnie za rączkę chwycisz, to od razu będzie inaczej? Inna gadka, inna śpiewka. Ty mnie tak pod włos nie bierz, bo się w sobie zamknę. Ja mogę wam pomóc, to poważna sprawa.
Rozumiesz powagę sytuacji.
Nie możesz odhakować samolotu. To są te niebieskie ścieżki dialogowe? To są takie, które można, ale nie trzeba. A z żółtych już trzeba coś wybrać. No to spytaj... Nie no, na pewno. No jak powiedziała, że jestem prezydentka, to teraz chyba nie zmieni, nie? Nie może odhakować samolotu. O!
Samolot został zhakowany, tak? Nie możesz obejść blokady?
Mogłabym. Potrzebowałabym 24 godzin, odpowiednich warunków i morza kawy. Nie mam żadnej z tych rzeczy.
Okej, jak mogę wam pomóc?
Jak mogę wam pomóc? I ile mamy czasu?
Za mało, żeby uniknąć lądowania w Dogtown. Wystarczająco, żeby zminimalizować straty. Tu wchodzisz ty, Vi. Życie prezydentki jest najważniejsze. Przetrwa lądowanie, ale nie Dogtown. Wyciągniesz ją z samolotu, zanim zrobi to ktokolwiek inny.
Mówiłaś, że możesz mi pomóc. No właśnie. Dobra, nie pracuję za darmo. My tutaj gadamy o ratowaniu prezydentki, a ona będzie gadała o pieniądzach. Nie, nie. O pieniądzach to później. W sumie co jest ważniejsze? Pieniądze czy pomóc z tym, że umrę za niedługo, bo mi tyka bomba w głowie, no.
No chyba to. Chyba że można za pieniądze sobie pożyć jeszcze przez jakiś czas, nie? A tak to wyjmą bombę, a dalej będę żyła w tym mieście. Nie no, pomoc.
Mówiłaś, że możesz mi pomóc. To prawda?
Namiastkę moich możliwości właśnie widziałaś. Potrafię cię wyleczyć. Trwale.
Ciekawe, czy mówi prawdę. Chciałabym ci wierzyć, nie wiem, czy mogę ci ufać. Nie wiem, czy chciałabym. No chciałabym, ale nie wiem.
Nie wiem, czy mogę ci ufać. To przez ciebie miałam atak.
Efekt uboczny, za który przepraszam. Wynagrodzę ci te nieprzyjemności. No to czas na zaliczkę. Masz na reliku sporo uszkodzonych danych.
Uuu.
Usunę je i zrobię miejsce na coś, co ci się bardziej przyda.
To znaczy?
Bojowe oprogramowanie Militechu. Zobaczysz. To cacko.
Militech to jedna z korporacji wielkich w tym mieście. Odblokowano nowe drzewko atutów. Drzewko atutów relika zostało odblokowane. Możesz teraz rozwijać możliwości, jakie oferuje. Żeby to zrobić, musisz zdobyć więcej punktów atutów relika, korzystając z przenośnych terminali danych Militechu, rozsianych po Dogtown. Najbliższy przenośny terminal pokaże się na twojej mapie, kiedy znajdziesz się w jego pobliżu. Pobierając z terminala dane operacyjne, zyskasz punkt atutu relika. Zebrane punkty możesz następnie zainwestować w drzewku. Dobra. Dzięki, czuję mrowienie w palcach, konkretny soft. Nie wiem, co oznacza ta dziewiątka przy tym. W sensie, że to są takie ścieżki, które mogę, ale tylko mam 9 takich wykorzystajek jeszcze? A, niech będzie, dzięki.
Dzięki. Chyba.
Potrzebuję cię w najlepszej możliwej formie. To oprogramowanie można ulepszyć. Jak zdobędziesz dane, którymi je nakarmisz, to nauczy się nowych rzeczy. Potrzebujesz analiz bojowych, zapisów walk albo starych akcji. Znajdziesz je w Dogtown.
Najpierw muszę się tam dostać.
Główna brama odpada. Nie masz przepustki.
No nie wpuszczą mnie na pewno.
A ja nie zdążę ci przygotować fałszywki.
Już mnie zwyzywali na dzień dobry.
Wejdziesz od zaplecza. Najlepiej po cichu. Nie chcemy, żeby ktokolwiek cię widział. Bardzo nie chcemy.
Gdzie ona jest? Już znikł. O. Obym nie żałowała.
Obym tego nie żałowała.
Nie będziesz. Już moja w tym głowa. Będę przy tobie. Na tyle, na ile mogę.
Znajdź wejście do starego garażu. Okej, może tędy.
Widzisz budynek za ogrodzeniem? Kiedyś korzystali z niego przemytnicy.
Już jestem za nimi.
Dziś zrobisz to ty. Spróbuj się przekraść albo odwróć uwagę strażników.
Idealna. Idealna wielkość, żeby się przekraść, nie? Przygotowane specjalnie dla nas. Ale ciszej, tłuczesz się, tak zaraz przyjdzie ten koleś, co cię zwyzywał ostatnio. Coś czuję, że będzie tutaj jadka jakaś. Niby na cicho, na cicho, a zaraz będzie i tak. Można ich na cicho zlikwidować, czy niezbyt?
Weźmiemy go tutaj, żeby tamten nie widział i pyk. Mogłam go obezwładnić, mogłam go zabić. Ale jego kolega mnie wcześniej obraził. Ktoś musiał za to odpowiedzieć. Coś leży, co to leży? Raport Straży Granicznej. Względny spokój. Uzbrojony mężczyzna próbował szturmem przedrzeć się przez granicę. Szaleniec albo cyberpsychol, czy cyberpsychol. Jak zwał, tak zwał. Cyberpunk, cyberpunk. Pełno ich w Night City, zdjęty bez ofiar w ludziach. Dobra, są to same takie te, nie? Same takie, co się działo na granicy. Ciekawe, że tam u nas też coś było. A, pewnie nie, bo to pewnie stary raport jakiś. Dobra, teraz tego chwycimy. Oni idealnie stoją tyłem dla nas. Patrzą się na co? Na to. Widzisz, trzeba było się patrzeć za siebie, a nie przed siebie. Ty, za głośno, za głośno, za głośno, za głośno, przepraszam. Fidem biegam. Się nie robi, panowie. Mogę już iść? Czy się gapi? Co myślicie? Gapi się, tak? Czy nie gapi? Nie gapi się, to idę. Pewnie mogliśmy iść tam naokoło i wszystkich ich pozabijać lub poobezwładniać, ale ja wolę już iść.
Teraz do środka. Poszukaj punktu dostępu do sieci. Dzięki temu będę mogła ci pomóc.
Co tutaj leży? Jakiś plecak? Torba? Spódnica biurowa Arasaki. Oho, Arasaka to kolejny po Militechu wielka, wielka korporacja? Jakoś tak chyba. Co my tu mamy?
Gdzieś tutaj będzie zejście na niższy poziom. Poszukaj.
Tutaj. Znalazłam. Dobra jestem. Chowanego. Tego chowanego.
Szukasz pomieszczenia technicznego. Będziesz mogła tam włączyć zasilanie.
Klimatycznie tutaj jest. Dużo rzeczy to się pewnie przyda. Jak się... Kurczę, to jest główna zasada gier. Jak znajdujesz amunicję leżącą na ziemi, to zaraz będzie pewnie strzelanina.
Jest punkt dostępu, ale bez zasilania.
Spróbuj je jakoś przywrócić. Inaczej nie będziesz miała ze mnie pożytku.
Panel zasilania, dobra. Możemy tutaj... Aha, myślałam, że przybliżę jakoś. No dobra. Panel zasilania. Stadium parking. No to idziemy szukać. Gdzieś w tym obrębie, tak? To może na dole. Ciemno, da się jakąś latarkę czy coś? Aha. Dobra, nie ma. O, ile rzeczy! Komponenty. Komponenty. Skórzana bransoletka. Zaraz cały strój będziemy mieć tutaj stąd. Spódnica, bransoletka. Ja gdzieś wpadłam. Jest tu strasznie ciemno.
Aha. Aha. I co? Jest coś takiego jak latarka w tej gierce? Chyba nie ma. Sprawdźmy w ustawieniach, czy są latarki. Ustawienia. Sterowanie. Mhm. Nie, no to chyba wszystko jest takie, wiecie. Może nas później nauczą. Przypisanie klawiszy. O! Ogólny skok, skradanie, unik, broń, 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 szybki atak, skanuj, telefon, dialog, pomiń, mapa, dziennik, ekwipunek. Aha. No to chyba nie mamy, wiecie? O. To jest w aucie, to w aucie to nie. Tryb fotograficzny, mapa, dziennik, dialog, atuty, powiadomienia, telefon. W telefonie może miał tę latarkę. Przeładuj, atak, strzelaj. No nie, nie mamy. No dobrze. Ale możemy wejść sobie do tego. I tutaj widzimy naszą panią, bo tak zazwyczaj to jej nie widać w grze, ale piękna jest. To trzeba jej przyznać. Na głowę. O, znaleźliśmy jakąś czapę. Prowokacyjnym napisem? Ja tam nic nie widzę. Nie no, ściągnij ją. Ściągnij, głupia jest. Dobra, idziemy. Teraz tak, skąd ja przyszłam? Ja przyszłam z... Wpadłam gdzieś. Ciekawe, czy ja... Nie no, nie mogłam. Bo ja zazwyczaj to ja baguję wszystkie gry, więc jeszcze wyjdzie, że zbagowałam. Gdzieś wpadłam pod kurde poziom, ale przed chwilą tutaj znaleźliśmy jakieś rzeczy. To może... To może tutaj powinnam wpaść. O, może tutaj, patrz. Tu. O, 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 o. Do góry? Nie. Ja stąd przyszłam? A tutaj? O, znalazłam. Czy nie? Jest. No i mamy światełko, nareszcie.
Mam coś.
Tak, o to chodziło.
Latarka nie jest potrzebna. Nawet lepsza niż latarka. Chociaż latarka bardziej klimatyczna, ale to nie horror to. Rozkazy dla wymiataczy. To coś dla nas. Faza pierwsza. Wynieś wszystko, co może być wyniesione, a przedstawia jakąkolwiek wartość. Dokładny wykaz sprzętów uznawanych za cenne do wglądu u dowódcy. Odłączyć zasilanie, zawalić przejścia. Aha, udało mi się to wszystko wykonać. Ciemno, zawalone, cywki, łaj mogiła. W wykonaniu fazy trzeciej zdać sprawozdanie w kwaterze głównej pułkownika. Mhm. Pewnie tam teraz siedzą u pułkownika na dywaniku.
Okej, udało się.
Doskonale. Wchodzę do systemów. Przedpotopowe protokoły. Większość danych jest uszkodzona. Sekundka. Podłączam się do jednej z naszych satelit.
Trochę to trwa, jakby ktoś nas zaatakował.
Zaraz zobaczymy, która z sieci aktywnych w Dogtown ma połączenie z tą infrastrukturą i zainstaluję furtkę. Gotowe.
O, wlazła już tam, szybka jest.
Dostań się na platformę. Stamtąd zaprowadzę cię do garażu.
No już jestem.
Najpierw zhakowałaś relik, potem założyłaś kaganiec Johnemu, a teraz przywróciłaś do życia tę kupę żelaza. Powiedz, kto cię nauczył takich sztuczek?
Znowu ciemno.
Jestem analityczką wywiadu NUSA. Szkolili mnie najlepsi w branży. A szkolili, bo jak miałam 13 lat, kupiłam u Reapera używany cyberdeck spod lady. I od tego czasu praktycznie nie wynurzałam się z sieci. Tak mnie zauważyli.
Czuję, że to dłuższa i bardziej skomplikowana historia. Mam rację?
No i jesteśmy chyba w Dogtownie. Wkraczasz na nowy obszar. No i się udało. Co teraz?
Wybacz, że pytam wprost, ale to mnie ciekawi. Czemu porwałaś się na akcję w Konpeki Plaza?
I to jest ta akcja, która prawdopodobnie spowodowała, że mamy ten chip w głowie. Coś tam nie wyszło. Z powodu ambicji dla przyjaciela nie chcę o tym mówić. Dla przyjaciela, zawsze.
Miałam kumpla. Pracowaliśmy razem. Ta robota była dla niego ważna, a on... Ech.
Był ważny dla ciebie. Nie wyszedł z tego?
Nie.
To smutne. Wiem, o kim ona... O! No gdybym miała latarkę, to przecież bym wiedziała, że tam jest dziura, nie? No, no, no proste. A tak to co? No. Przynajmniej pierwszego deda mamy za sobą, nie? Teraz już będzie tylko łatwiej. Dobra. Ja muszę iść po tym. Okej. O nie! Coś mi ucieka spod nóg. Aha! Ja po prostu musiałam poczekać. To odjechało beze mnie? Nie. Dobra, kurczę. Się bałam. Same niebezpieczeństwa tutaj czyhają. Jeszcze tak ciemno jest.
Jesteś cała?
Ja nie lubię, jak jest ciemno.
Chyba.
Max Dog, Bounce Back, komponenty, wszystko biorę. Na razie biorę wszystko, a potem będę przeciążona i będę co to wyrzucić? Typowe. Nie, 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 nie. <sighs> Do 3 razy sztuka. Teraz włączam moje oczy nietoperza. Oczy nietoperza i wszystko będę widziała. Dostań się na platformę. Dobra, oczy nietoperza. Mhm. Aha, tutaj jest spadek z tego, co widzę. Chociaż za dużo nie widzę. Okej. Mhm. Gdzie ta platforma? Okej. Tu jest dziura jakaś?
Dobra. <laughs> Ja muszę sobie rozjaśnić tutaj, to wiecie, ja ogólnie... Może nie mam problemu ze wzrokiem, ale wychodzi, że chyba mam. Chyba mnie to przerasta. Przerasta mnie. <laughs> Pokonała ją ciemność. Dobra, niech tutaj, moi drodzy, niech tutaj. Niech tutaj. Pole widzenia. Niech tutaj. Niech tutaj. To będzie w czym? W grafice? Czekaj, bo ja nie widzę. <laughs> Nie widzę. Bo jesteś ślepa. Niech tutaj jakoś, niech wygra światłość nad ciemnością. Oświetlenie. Oświetlenie. Dobra, jestem ślepa, to ja też nie widzę jasności. Aha. Mhm. Mhm. Dobra, nie pytali mnie zazwyczaj, wiecie, w gierkach jest tak, że zaakceptuj, jak będzie lekko widoczne coś tam, nie? A tutaj tego nie było, no i co? Dobra, idę, teraz już nie spadnę. Dobra, pośmialiśmy się, fajnie było. To były wszystko żarty. Myślałam, że znowu umarłam, nawet nie wiedząc, że umarłam. Idę tutaj. No, to były żarty, wiecie. Na prima aprilis takie wczesne.
Teraz trzeba chwilę zaczekać.
No, już jest okej.
Tak swoją drogą, mieć w głowie upadłą prawie gwiazdę. To musi być męczące.
Nie polubiłaś Johnny'ego, może się przyzwyczaić. No nie polubiłaś, aż dziwne, bo John jest super.
Nie polubiłaś Silverhanda, co?
Samuraj skończył się na drugiej płycie.
Mam dalej iść, czy to gdzieś pojedzie do góry? Aha. Okej. Nie. Nie, nie, nie spadnij, please. No please. Nie, no nie, ja cię proszę. Okej, dzięki. Widzicie, wystarczy poprosić. Aha. Aha. O, podświetla mi wszystko. To ja wcześniej nie widziałam podświetlenia. To wszystko tego wina. Aha. A, tam, dobra. O nie, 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 nie.
Vi. Rosalind Myers życzy ci powodzenia.
Co u niej?
Jak u niej?
Miło, że pytasz. Nakreśliłam jej szczegóły naszego planu. Zareagowała spokojnie, to ona. Szklaneczka ginu i niebieski terminarz. Właśnie przesuwa spotkania.
On, to ona ma chillera, nie to co my.
Ta kobieta jest nie do starcia.
Mhm. Jak wysoko jesteśmy? Na samym dole znowu. No. Ja rozumiem. Naprawdę rozumiem, że cię pokonują przeciwnicy, coś tam. Chociaż,
Szklaneczka ginu i niebieski terminarz.
no żeby cię pokonały jakieś platformy, to nawet...
Ta kobieta jest nie do starcia.
No ja nie wiem, <laughs> przysięgam. Ej, spadłam gdzieś, jestem... Okej. Ale żeby platformy, to już jest... To już jest mocne. To jest naprawdę mocne. Chodź tutaj i nie marudź. Jeszcze raz spadnę i koniec. Gdzie my jesteśmy? Gdzie ja mam iść? No, na pewno. No przecież pokazujesz tutaj. To gdzie mam iść? On tam no dobra, skacz. O matko, zapała się. Ja już myślałam, że nie. Jesteśmy, dobrze. I chwała panu, okej? Ale wstyd. Ale żenada.
Przypominają mi się moje początki.
Pokonała ją wysokość. A nie mam lęku wysokości, to jest jeszcze. To chyba będę po dzisiejszym odcinku miała lęk wysokości.
Podłączałam się
I to, moi drodzy, właśnie są uroki Night City. Nie wiesz, co cię czeka. Czy chip wszczepiony ci do głowy, czy dwójka walczących w twojej głowie netrunnerów, czy może platformy, które spychają cię w czeluści piekielne. Nie wiesz, ale się dowiesz. I ja mam nadzieję, że dowiem się kolejnych ciekawych rzeczy, które na mnie czekają w Night City już w kolejnym odcinku. Dołącz w nim do mnie.